Cześć wszystkim, z tej strony Coachu Martin z Wavecamp. Czy wy szukacie raju windsurfingowego na ziemi? W takim razie zapraszamy Was na Wavecampy na Bonaire. Wyspa Bonaire znajduje się na południu Karaibów i dzięki jej położeniu łapie przez większość roku stabilne wiatry, tak zwane pasaty. Dodaj do tych pasatów wielką lagunę z wodą do pasa oraz ciepłą wodę oraz powietrze i tworzy nam się idealny akwen o nazwie Sorobon. Sprzęt zaopatrzymy się w znanej dookoła całego świata bazie Jibe City, gdzie mamy sprzęt do wyboru, do koloru. Pozwoli Wam to wytestować różne deski, różne żagle i maksymalnie skorzystać z niesamowitych warunków, które właśnie za nami są tutaj w Sorobonie. To nic dziwnego, że właśnie w tym miejscu wychowało się wiele światowych gwiazd windsurfingowych. Dodaj do tego naszych instruktorów i przy tak świetnych warunkach szkoleniowych oraz sprzęcie w ekspresowym tempie zapewnimy Wasz progres na wodzie. Odpoczywać będziecie w luksusowych apartamentach jedyne dziesięć minut autem od spotu. Do tego, jak na każdym Wavecampie, to właśnie tutaj co wieczór będziemy organizować wideoanalizy, na których będziecie oglądać swoje postępy na wodzie. Jeżeli już się wybieramy w tak daleką podróż, to oczywiście również zwiedzimy wyspę. Samo Bonaire ma do zaoferowania wiele pięknych rzeczy do zobaczenia. Nie chcę Wam za dużo zdradzać, po prostu przyjedźcie i Wam wszystko pokażemy. Mam nadzieję, że udało mi się Was przekonać do przyjechania na Bonaire. Zapraszam Was i widzimy się na wodzie.